Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku
I ja.
i Nuri oczywiście. Witamy Was w nowym vlogu.
W nowym miejscu.
Tak, w nowym miejscu. Zabraliśmy Was do nowego miejsca, korzystając z tego, że mamy akurat ferie jesienne. Czeka nas też dalszy wyjazd. Myślę, że bardzo ciekawy i ważny dla nas, ale to zobaczycie w następnym vlogu. A dzisiaj mamy taką krótszą wycieczkę, bo jesteśmy jeszcze cały czas na terenie Burdur, ale jesteśmy przy tamie Karacaören. To jest taki sztuczny zbiornik, sztuczne jezioro, ale przepięknie to wszystko wygląda, bo całe to jezioro jest otoczone górami, jak widzicie tutaj za mną. Zaraz Wam wszystko dokładnie pokażę, jak to wygląda. Przyjechaliśmy tutaj do restauracji położonej tutaj nad wodą na śniadanie. Pokażę Wam, czym się różni śniadanie tutaj w tym regionie od tego, który widzieliście nieraz na vlogach w Van. A później wybierzemy się chyba... O, coś się stłukło, na szczęście. A później wybierzemy się chyba na rejs statkiem tutaj, po tym jeziorze. Także zobaczycie razem z nami. Już Wam tutaj wszystko pokazuję. Aj, przepięknie. Zobaczcie, z restauracji jest taki widok. Zeszłam tutaj niżej. Nawet palmy są. Przepiękne góry. Zalesione. I woda, zobaczcie, aż zielona. Cała ta zieleń tutaj się w niej odbija. I tutaj stąd odpływają statki. Ach, naprawdę pięknie.
Sporo ludzi korzysta, mimo że jest środek tygodnia, no ale jednak ferie jesienne, więc pewnie tym to spowodowane. Jak to dla Was nagrywam, jest 13 listopada i przepiękna jest pogoda cały czas. Powiem Wam, że za ciepło się ubrałam, ale myślę, że później na tym statku może być chłodno. Stąd właśnie taki wybór. Ale mamy dzisiaj pełne słońce i 16 stopni. Dajcie znać, jaka u Was pogoda. Pokażę Wam, co tutaj mamy na stole, bo jest kilka innych rzeczy niż na typowym śniadaniu z regionu Van. To jest na przykład bazlama. To jest takie pulchne pieczywo, które widzicie tutaj nam podali z kosteczką <laughs> masła. To masło się zaraz tutaj na tym roztopi, to jest gorące. Tutaj mamy pisi. To jest takie ciasto drożdżowe smażone na głębokim tłuszczu, więc gdyby to przesmarować dżemem, to będzie troszkę jak pączki. Tutaj warzywa, a tutaj w glinianym naczyniu mamy zapieczone grzyby z serem. No i tutaj standardowo jak zawsze różne dżemy, sery, oliwki. Tutaj <laughs> frytki, to też nieodłączny element tureckiego śniadania. Jajka, a tutaj z takich ciekawych rzeczy jeszcze Wam może pokażę. To jest, słuchajcie, dżem z bakłażana. Sama jestem ciekawa, jak to będzie smakować. No i mamy też oczywiście czaj, a czaj mamy tutaj cały czas ciepły w takim czajniczku. Tutaj pod spodem mamy płomień, więc czaj mamy cały czas gorący. I jemy śniadanie, zobaczcie, z takim pięknym widokiem na wodę i góry. Przepięknie tutaj jest. Okej, kochani, test tego dżemu z bakłażana. Jakoś bym tu chciała kawałek tylko. Dziwne to jest, bo ja czuję, że to jest warzywo, ale bardzo słodkie i miękkie. Z konsystencja jak owoce, ale czuć, że to warzywo jest. Nie mam pojęcia, do czego mam wam to porównać. Ale ciekawe smaki. No a grzybki z tym serem, słuchajcie, od razu się poczułam jak w Polsce.
Urwałam sobie trochę tego pisi drożdżowego i tutaj zamaczam w tym dżemiku i zauważyłam, że to jest dżem różany, więc no naprawdę będzie typowo jak pączki teraz. Tutaj w naszym regionie, w Burdur i szczególnie też w sąsiadującej Sparcie kwitną wszędzie róże. I tutaj właśnie w tym regionie jest produkowana woda różana i wszystkie inne kosmetyki z różą, no ale też właśnie dżem różany tutaj w tym regionie bardzo popularny. To jest chyba kot z Van, bo takie ma oczy różne. Psi, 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 psi. Psi, pokaż oczka. No patrz, nie chcę pokazać. Zobaczcie, tutaj przy wodzie rosną krzaki dzikiej jeżyny. Jesteśmy już na statku, zaraz ruszamy. Przepraszam, będzie mi tutaj tak rozwiewało te włosy, wieje tutaj. Ale słuchajcie, rejs będzie trwał około 1,5 godziny. Myślę, że będą przepiękne widoki i będzie to też rejs bardzo ciekawy, bo najpierw będziemy płynąć wzdłuż gór zalesionych sosnami, ale będziemy wpływać też na teren rezerwatu przyrody, gdzie rosną drzewa Anadolu Sıla Ağacı, czyli po polsku drzewa ambrowe. Normalnie na teren tego rezerwatu przyrody wchodzić nie można, nie można chodzić tam po tym lesie wśród tych drzew. Będzie można je zobaczyć właśnie tylko tak z tego statku, także zobaczymy, jak to wygląda. Sama jestem bardzo ciekawa. Pokażę Wam tyle, ile będzie się tutaj dało razem, wszystko zobaczymy.
Zobaczcie, tutaj właśnie są te drzewa. Płynęliśmy do tej części chronionej i będziemy zawracać. Ale też jest naprawdę wyjątkowy zapach tutaj. I jesteśmy już po rejsie statkiem. Tak jak było zaplanowane, trwało to około 1,5 godziny. I pomyślałam, że może będziecie ciekawi cen. Za rejs zapłaciliśmy 300 lir za osobę, a za śniadanie 500 lir za osobę. Jak chcecie wiedzieć, jak to wychodzi na złotówki, no to gdzieś tak około przez 10 trzeba podzielić to teraz. Także tak to wygląda. Powiem Wam, że naprawdę bardzo mi się podobało. Bardzo zielono, aż nie mogę uwierzyć, że tyle jest tutaj lasów. Jak mieszkaliśmy w Erciş i chcieliśmy jakieś lasy zobaczyć, zieleń, cokolwiek, to jeździliśmy w region Morza Czarnego, na północ Turcji. <laughs> Tyle kilometrów, a teraz mieszkamy w takim pięknym, zielonym regionie. Ja Wam tu chciałam nagrać, co tu sprzedają, a tu taka niespodzianka. A kuku. Psi, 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 psi. Tutaj widzę, że sprzedają różne naczynia. Czomlek. To są gliniane? Tak to wygląda. I takie też dzbanki tutaj, zobaczcie. Tutaj też różne ciekawe produkty. Tutaj różne suszone ziółka. Ale tu jest, zobaczcie, coś ciekawego. Tutaj jest ocet z różnych owoców, na przykład ananasowy. Alycz. Alycz to jest głóg prawdopodobnie.
Guk.
A tu zobaczcie, <laughs> różany. Ocet różany. O, a tutaj właśnie jest, widzę też ten dżem, który próbowaliśmy podczas śniadania. <laughs> Dżem z bakłażana.
Tak wygląda restauracja w środku. A tutaj jeszcze jest taki market z różnymi lokalnymi produktami. Pokażę Wam, co mają. O proszę, a tutaj takie plecaki. A tutaj wszędzie Nazar Boncu, oko proroka. <laughs> A tutaj oczywiście produkty różane. Lokum, czyli galaretki z różą i z pistacjami. A tutaj takie jeszcze z płatkami róży. A tutaj deser typowy dla Burdur. Burdur Ceviz Ezmesi to jest robione z orzechów włoskich, ale pokażę Wam to osobno w innym odcinku. To jest tespih, czyli coś takiego jak różaniec. I tutaj są takie pachnące różami. Czy to pachnie naprawdę? Pachnie. Tutaj oczywiście dżemy różane. I tutaj znowu ten różany ocet. A tutaj dżem lawendowy. I tutaj różana i lawendowa kolonia. A tutaj w jakich sułtańskich opakowaniach. <laughs> Zobaczcie to. Tutaj woda różana w sprayu. I więcej jeszcze różanych i lawendowych mydełek. I tutaj jeszcze więcej kosmetyków z różą i z lawendą. I tutaj róże w takiej formie. Można sobie zaparzyć herbatkę. A tutaj zobaczcie lampy solne. Myślałam, żeby nawet taką lampę kupić i wstawić do salonu. Ale tutaj też coś ciekawego widzę. Mydło solne. Ciekawe. A tu zobaczcie, mamy prawdziwy salep. Bucak Salebi. Na początku istnienia kanału nagrałam Wam osobny filmik o tym. To jest typowy zimowy turecki napój. To znaczy tutaj ten proszek to są sproszkowane bulwy storczyka i to się gotuje razem z mlekiem, z tego powstaje bardzo dobry napój zdrowy. No i oczywiście w tamtym filmiku to pokazywałam taki, wiecie, tam oszukany sztuczny salep z marketu, a to jest prawdziwy salep, bo właśnie w Bucak jest produkowany. A Bucak to jest miejscowość, która należy tutaj właśnie do Burdur. Zobaczcie, tutaj panie robią na świeżo gözleme. Tutaj pani wałkuje ciasto, żeby było takie cieniutkie jak papier. I potem do tego dodają różne nadzienia, na przykład z ziemniaków, z sera, ze szpinaku. Polonyalıyım.
Polonya, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi mi?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz, bomba gibiyiz.
<laughs> I tutaj zobaczcie, panie później to smażą. Tutaj akurat pani przekładała bazlamę, ten chlebek, który jedliśmy na śniadanie.
Madame Fatma.
A to mam?
Karşıdaki de Fatma.
A to mam?
Betül.
Siz?
Zeynep.
Memnun olduk. Ben de Magda.
Magda.
Evet. <laughs>
Güzel.
Kolay gelsin size.
İyi, sizin yeriniz iyi burada ya.
<laughs> I zobaczcie, tak tutaj wyglądają już gotowe gözleme, złożone w takie kwadraciki. I to właściwie wszystko, co mogłam Wam tu dzisiaj pokazać. Powoli robi się już późno, więc będziemy już wracać do domu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w następnym vlogu. Görüşürüz!